Sokoły wędrowne w gnieździe na drzewie na terenie nadleśnictwa Trzebież. To widok tak rzadki, że budzi emocje nawet u pasjonatów ornitologii, którzy niejedno już widzieli, ale o zobaczeniu gniazda sokoła na drzewie nawet nie myśleli.
W myślach nie przeszło, żeby akurat sokoła. Myślało się o robołowie, jakimś innym gatunku, no ale, ale nie o sokole, więc no, no niesamowite. Chodzę piętnaście lat w teren, ale no jedno z przyjemniejszych uczuć, jakie mnie spotkało do tej pory. Trudno pewno będzie zapomnieć ten moment, bo no, było to coś niesamowitego. Na początku marca, wyszukując gniazd ptaków szponiastych, trafiłem na tokującą parę sokołów wędrownych. Samiec y, oblatywał terytorium, więc no, już wiedziałem, że coś jest na rzeczy. No i wytypowałem kilka fragmentów jakichś tam potencjalnych drzewostanów, które e, skontrolowałem w następnych dniach. No i, no i udało się. Z, z jednego z drzewostanu sosnowego wyleciała samica z charakterystycznym głosem kie, kie, kie. No, zobaczyłem gniazdo kruka, już wiedziałem, że jest dobrze. Okazało się, że gniazdo jest wysiadywane, jest też samiec, są karmienia, więc no, wszystko było jak trzeba.
W gnieździe wykluły się dwa młode, lecz jeden wkrótce padł. Podczas obrączkowania do gniazda zostały dołożone dwa ptaki w podobnym wieku, pochodzące z hodowli. To najlepsza metoda reintrodukcji, najbardziej naturalna i dająca młodym sokołom najlepszy start życiowy pod okiem dorosłych ptaków. Dołożone pisklęta zostały zaakceptowane przez dzikie ptaki i dzięki temu nowe gniazdo na drzewie opuściły trzy młode sokoły. Ta drewniana konstrukcja na drzewie w nadleśnictwie Nowe Ramuki zastąpiła wolierę adaptacyjną, w której w ubiegłym roku odbył się pierwszy od czasów upadku populacji lęg sokoła wędrownego na Mazurach. Sokoły zaakceptowały miejsce i przystąpiły do lęgu. Dochowały się trzech młodych. Podobnie było w nadleśnictwie Barlinek. Ze względu na ubiegłoroczny lęg w wolierze adaptacyjnej, jeszcze przed sezonem lęgowym zamontowano na jej miejscu gniazdo. Dla sokołów, które własnych gniazd nie budują, drewniana platforma okazała się dobrym miejscem do lęgu. Z czterech jaj wykluły się tylko dwa młode i tu, podobnie jak w Trzebieży, w trakcie obrączkowania zostały dołożone kolejne pisklęta pochodzące z hodowli. W nadleśnictwie Barlinek nie było to jedyne gniazdo, na jakie natrafiono w tym roku. Przy tym gnieździe para zachowywała się tak jak podczas lęgu. Podczas sprawdzania w gnieździe nie było jednak młodych, ale ślady, zwłaszcza resztki po intensywnym karmieniu, pozwalają przypuszczać, że lęg był, lecz z nieznanych powodów został utracony. Wśród podejrzanych o spowodowanie tego jest gniazdujący od lat w pobliżu puchacz. Podobna sytuacja zdarzyła się w nadleśnictwie Żmigród. Ptaki zajęły wolierę do reintrodukcji i przez kilka tygodni wysiadywały jaja. Z nieznanych przyczyn porzuciły nagle gniazdo, w którym pozostały ślady nieudanego lęgu. Ptaki były widywane nadal w rewirze.
Przy gnieździe trzymała się również para sokołów wędrownych zauważona w nadleśnictwie Dębno. Zachowanie ptaków sugerowało, że mogą mieć młode, ale kontrola gniazda wykluczyła taką możliwość. Trzymanie się rewiru lęgowego może zaowocować lęgiem w przyszłym roku. Tym razem w wyjątkowym gnieździe na balkonie na osiedlu Ruda na Bielanach były trzy młode. Nie były potrzebne, jak w ubiegłym roku, zabiegi ze sztucznym jajem i podkładaniem ptaka z hodowli, którego zresztą samiec z powodzeniem wychował. Do Franka w tym sezonie dołączyła samica, której internauci nadali imię Leśna. Wskazuje ono na pochodzenie ptaka. Samica była reintrodukowana w lasach nadleśnictwa Nowe Ramuki. Para wychowała na balkonie trójkę młodych. Tego młodego ptaka znaleziono w ubiegłym roku w Szczecinie w pobliżu nieczynnej wieży koksowniczej. Penetracja wieży pozwalała z dużym prawdopodobieństwem uznać, że lęg odbył się właśnie na tej budowli. Taki widok podczas tegorocznej kontroli tego miejsca potwierdził ubiegłoroczne przypuszczenia. Mimo funkcjonującego w bezpośrednim sąsiedztwie zakładu produkcji asfaltu, gniazdująca tu para wyprowadziła trójkę młodych. Sytuacja podobna do tej ze Szczecina powtórzyła się w tym roku w Koszalinie. Obserwacja dwóch młodych sokołów na kominie, gdzie przed kilkunastoma laty Stowarzyszenie Sokół zainstalowało sztuczne gniazdo, pozwalała przypuszczać, że odbył się w nim lęg. Widok dorosłych ptaków przypuszczenia zamienił w pewność.
Ten rok jest naszym rekordowym rokiem. Mamy w tym roku co najmniej około ośmiu nowych stanowisk lęgowych sokoła wędrownego, z czego cztery na drzewach. Pod względem ilości młodych to też jest rekord, bo mamy w naturze ponad siedemdziesiąt młodych. Dwa lata temu było tylko trzydzieści sześć. Także jeśli w tym tempie będzie nam przybywało sokołów, to niedługo będzie już całkiem nieźle.
Oprócz nowych gniazd na takie wyniki składają się również udane lęgi ptaków gniazdujących od lat na kominach w Zachodniopomorskiem. W Policach w ubiegłym roku młoda samica z Niemiec, mimo prac prowadzonych na kominie, wysiadywała niepostrzeżenie jaja. W tym roku, podobnie jak w ubiegłym, wychowała dwa młode sokoły. Na kominie ciepłowni Dolna Odra wykluły się, tak jak w poprzednim sezonie, trzy ptaki. Najlepszy rezultat dał lęg pary gniazdującej na kominie pozostałym po Wiskordzie. W ubiegłym roku w gnieździe był tylko jeden sokół. W tym roku para dochowała się czworga młodych. Taki widok po raz pierwszy można było zobaczyć w zamontowanym przed ośmioma laty gnieździe na kominie elektrociepłowni w Gdyni. Od kilku lat widywano przy nim parę sokołów, ale dopiero po poprawkach w gnieździe ptaki przystąpiły do lęgu. To kolejne nowe gniazdo, sądząc po przywiązaniu ptaków do miejsca, i w następnych sezonach nie powinno być puste. Tak jak w Gdańsku, trzeci już sezon lęgowy, który dzięki zainstalowanym kamerom można było na bieżąco obserwować, zaowocował czwórką piskląt, którym imiona nadali internauci. Rok wcześniej urodzona na warszawskim Pałacu Kultury samica Skierka dochowała się trzech potomków.
Płock po raz kolejny potwierdził swoją wyjątkowość. Od dwa tysiące drugiego roku na kominach rafinerii lęgną się nieprzerwanie kolejne sokoły. W tym roku gniazdującej tu pary nie zraziła nawet budowa w najbliższym sąsiedztwie nowego komina, na którym zaplanowano już dla nich nowe gniazdo. Ptaki wyprowadziły czwórkę młodych, dwukrotnie więcej niż w ubiegłym roku. Taki sam przychówek miały ptaki gniazdujące na kominach włocławskiego Anwilu. Cztery młode sokoły wychowały się również w gnieździe na kominie Azotów w Puławach, gdzie pierwszy lęg odnotowano przed trzema laty. Już w ubiegłym roku podczas kontroli tego gniazda uwagę zwracały szczątki ptaków niespotykane przy gniazdach innych sokołów. W tym roku okazało się, że lista gatunków, na które poluje tutejsza para, jest dłuższa niż w poprzednim roku.
Nawet ułożyłeś jak dubel.
Są na niej rzadkie ptaki, tak jak bataliony, dublety, krzyki i wiele innych. Swój wynik z poprzedniego sezonu lęgowego, czyli trzy młode sokoły, powtórzyły w tym sezonie ptaki gniazdujące na kominie Kombinatu Górniczo-Hutniczego Miedzi w Głogowie. Trzeba szczęścia i dobrego sprzętu, żeby w skalnej wnęce w Górach Stołowych wypatrzeć młode sokoły. W tym roku w kilku pasmach górskich zaobserwowano gniazda sokołów wędrownych. W Pieninach jedno, w Tatrzańskim Parku Narodowym dwa, w Sudetach trzy. Stwierdzono w nich trzynaścioro piskląt sokoła, razem z trzydziestoma czterema, które wylęgły się w miastach, i sześcioma leśnymi. Daje to rekordowy wynik – pięćdziesiąt trzy młode sokoły urodzone w naturze. Poprzedni rekord sprzed dwóch lat to trzydzieści sześć ptaków. Według statystyk od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku w naturze zaobserwowano wyklucie się trzystu dwudziestu ośmiu młodych sokołów.